Cześć, witajcie, z tej strony Karl Low, a dzisiaj sobie zagramy w Fortnite Solo, kolejny odcinek. <clears throat> Lecimy sobie tutaj na domki, na szemrane szyby. Jakiś typ ze mną tu leci, ale to już nieważne. Teraz mogę się już upomnieć, myślę, że o lajka, suba z dzwonem i wpisanie kodu twórcy w sklepie Karol P L sześćdziesiąt siedem. I najlepiej, jeżeli jeszcze yy, wbijecie na Discorda, link w opisie. Wszystko w opisie też będzie rozpisane, co takie zadanka, które byłoby mi miło, jakbyście wypełnili, czyli sub, like, dzwon. Wbicie na Discorda, ale to już takie jak macie, co nie? Jak nie macie Discorda, to nie musicie wbić na tego Discorda. A... No i co? No i wpisanie kodu twórcy to myślę, że jeżeli... To jest też ulubionego twórcy, także jeżeli wolicie mi pomóc, a nie już takiemu większemu streamerowi, no to prosiłbym was o to, żebyście wpisali ten kod. Chociaż i tak już dużo osób ma wpisany, ale naprawdę, kto jeszcze nie ma, no to zachęcam do zrobienia tego. Let's go. I o co chodzi z planami na naj-, najbliższą serię, która pojawi się wkrótce na kanale bądź w następnym odcinku, ale to już nieistotne jest, po prostu wkrótce się pojawi. W serii tej będzie polegało o tym, że będziecie pisać coś w komentarzach, na przykład swoje niki czy coś. Napiszcie pod tym filmem, napiszcie coś tam, co chcecie i na końcu napiszcie swój nick z Fortnite. Nick z Fortnite, czyli na przykład Maciuś raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ja wtedy w nas, przed kolejnym, przed robieniem kolejnego odcinku wchodzę na stronę, losuję komentarzy, komentarze i po prostu mi się znajduje, tak? Losuje mi się widz. Ogólnie. Będę losować jakiegoś widza, tak? Ogólnie dodajcie mnie teraz do znajomych Fortnite. Nick Karol P L sześćdziesiąt siedem. Fajnie będzie, jak to zrobicie. Nie, przepraszam. Karol P L sześćdziesiąt siedem to w sklepie, a nick Karlow It macie w lewym górnym rogu. Dodawajcie mnie do znajomych, jeżeli ktoś jeszcze nie ma. I ja piszcie też swoje niki, ja wtedy będę się z wami jakoś przez grę albo przez Discorda najlepiej jak wbijecie i będziemy się tam kontaktować. Tych oczywiście, których wylosuję, tak? Ale to dopiero w następnym odcinku myślę, bo pierwszy odcinek już mam zablokowany, będę już robił z takim kolegą, który mnie od bardzo, bardzo dawna subskrybuje, był jednym z pierwszym. I znam go prywatnie też, nie? A serię muszę z kimś zacząć.
Oj, nie wiem, co mam do was gadać. Także powiedziałem już jedną z najważniejszych informacji w tym odcinku, z tego odcinka. Ale się przestraszyłem. Otworzysz tą skrzynkę, frajerze. Dobra. Napiszcie też, jaką byście chcieli lub w najbliższej przyszłości zobaczyć grę na kanale, co nie? Czyli jeżeli ktoś nie wie jeszcze, o co chodzi, w se- będzie chodzić w nowej serii i zasady, to będzie się, ta seria będzie się nazywać mm, mm, Fortnite z Karllowem, tak? Fortnite z Karllowem, tak będzie się nazywać seria. I myślę, że jest w porządku nazwa serii. I tam będę brał do tych widzów lub kolegów, youtuberów. No. Wspierających to jest podstawa, żeby mieć kod, żebyście wystąpili w takiej serii. Lub mieli większe szanse, tak? Bo osoby, które nie będą mieli kodu, to na pewno z nimi nie nagram, także zachęcam. Przynajmniej na pewien okres czasu, na przykład na te dwa tygodnie wpiszcie mój kod, a później zmieńcie, bo to chyba mi tak mi się nie zmienia. A wy, albo nawet jak nie chcecie mnie za bardzo teraz wspierać, po prostu wpiszcie kod na chwilę, daj zapisz i wpisz znowu kod swojego ulubionego twórcy lub kolegi jakiegoś. Co nie? Bo na przykład trochę osób, na pewno z osiemdziesiąt procent kanału nie wie, kim ja jestem, tak? A jeżeli chcecie się coś tam o mnie dowiedzieć lub wiedzieć, kim ja tak naprawdę jestem, co ja tak naprawdę tu robię, no to wbijajcie na Q and A, które jest zwiastunem tego kanału, tak? O, snajpa, dobra! Co jest pięć? Palę stąd. O gumę. Dobra, i typ tu jest. Nie, proszę, proszę! Nie wsiadaj za mną, błagam cię. Dobra, palę stąd gumę. I co ja mam teraz zrobić? Nawet maców nie mam, które farmiłem przez pół gierki. Nawet ogniska nie mam. sto pięć H P.
Nawet nie mam gdzie za bardzo tych maców pofarmić. Drzewo się zbugowało. Nie no, pewnie maloła. Dlatego jest takie. Jak drugi raz tak zginę przez, w tym odcinku, to ja już to wrzucam, bo już poprzedni był odcinek i on był tak fejkowy, Boże. Takie już miałem zero fragów i byłem top dwadzieścia pięć. I takie, a wrzucać to, czy nie? A dobra, najwyżej mnie zjedzą w komentarzach za te fragi. Ale Fortnite Solo nie polega na tryhardzeniu. Bardziej będziemy tryhardzić w serii Fortnite z Karllowem, to tam będę tryhardził bardziej, tak? Będziemy się starać o winki, także będę wbijać wam albo do lobby, jak nie będę mieć z kim nagrać, ale na pewno będzie z kim, więc no. Szykujcie się na naprawdę bardzo fajną serię. Oczywiście I M O. Bardzo fajną. Przyda nam się ta snajperka, więc sorry małe kewy. Było ich aż cztery, ale no cóż. Shadow bomby by się przydały. Nie mam za bardzo slota. Dobra, trudno. Niech już będzie tak, jak jest. Mocno. No o co chodzi? Dajcie mi jakiegoś bota. Czy coś, jakiegoś stojącego typa. Zawsze gdy gdzieś lecę, to nikogo nie ma. Nie wiem, gdzie ja mam latać. Możecie pisać swoje pomysły na kolejne też odcinki. Lub gdzie mam latać, tak? Na jakie miejscówki piszcie w komentarzach. No nie ma tam żadnego bota, którego bym sobie z chęcią pobawił. Nie, bo jak ja trafiam na typa, to jest taki bukejowiec typowy, który mi się do boksa wbija. Stawiam trapa i mi go rozwala. Bo z karem chłop spami.
Pewnie jakiś bot kampi w tych krzakach i zaraz wychyli i tak z pompy mi trafi. Jak tak będzie, to ja to wrzucę i powiem, że ta gra jest zepsuta. Te krzaki są takie trash. Jakbym dostał snajpę teraz, to mi się... To jest najgorsze. Hmm. Co tam jest? O, ta głupia pompa. W ogóle dodali ten granat na lot, który jest tak zwalony na endgame'ie. No, na tym World Cupie to będzie tak... Z... O Boże! Głupota. Po co oni takie rzeczy? Co update robią coraz gorsze przedmioty. Nie, do, albo coś... Albo nic nie dodawajcie, albo nie wiem. Wracajcie na wakacje, proszę, Epic Games. Znaczy nie żeby coś, ale no bez przesady. No po co taki granat dodajecie, jak gra... Gdy gra jest dobra, tak jak była w czwartym lub piątym sezonie, to po co ją zmieniać? Czekajcie, kowbojka. Widziałem dobrze. No mówiłem, że kowbojka! Kolapsuje, co nie? O, i co? I co, frajerze? Zaskoczony jesteś, tak? No to ja ci już mówię, że zrobię ci łubudu na łeb. Wiedziałem, że to trzeba tak ładnie przełączyć. Możecie teraz napisać pogers w komentarzach. Jeżeli ktoś wytrwał do tego momentu, gdy robię pierwszego fraga, hehe. Oczywiście trochę du- dużo mnie obił, ale i tak było dobrze, bo nawet był, był, był nawet nawet. Przeciętny był imo. No i zarąbiście, mamy dużo matsów. Zaraz się ogniskiem uleczę. Slurp by się przydał.
Dziękuję za suba komuś. Sprawdźmy, kto dał suba. Blo Zozol Games. Dzięki, mordo, pozdro. Dzięki, Epic. Dzięki za suba, ale no to jest niedorzeczne, no. Dobra, nie wiem, ja wychodzę. To jest świetna gra. Czemu skusił mnie ten sub? Nie wiem, skąd typ się ten wziął. A ja miałem aż dwieście H P. W ogóle jak to się stało? Co? Nie. Ach, widzieliście dziesięć sekund nieuwagi, ale wrzucę to już, bo to już muszę. Już naprawdę fajnie wyszło. Mówienie i tak dalej. O, dzięki za jakieś badziewie, którego i tak nie będę korzystał. Możecie powiedzieć, czy robicie te zadania, bo ja tego w ogóle nie robię, bo prawie w ogóle w tą grę nie gram. <laughs> No ale nie są złe te nagrody. Yy, dobrze. Mam nadzieję, że odcinek się wam podoba. I tak jak mówiłem, że tutaj nie, nie hejtujcie, że mi się tak słabo ta gra poszła, bo mogłem tego typa zabić, bo to był naprawdę bot. No, kod w sklepie, jak widzicie, wyświetla wam się na ekranie. I co, dzięki, że byliście do końca. Myślę, że było przynajmniej dwadzieścia osób, które weszło na ten film. dwadzieścia procent, przepraszam, jak było dwadzieścia osób, to już był w ogóle po... A teraz gadam głupoty. Dobrze, mam nadzieję, że wam ten odcinek się spodobał i przypadł do gustu. Nowa seria, możecie napisać, co o tym sądzicie w komentarzach. No i co, pamiętajcie, że tam będziemy bardziej tryhardzić, a tu będzie taka luz, tak? No i co? Do następnego. Na razie.